Antypody. Drugi kraniec świata. Egzotyka. Czy jest ktoś, kto nie marzył, aby znaleźć się na drugim krańcu świata? Jako dziecko, jak i pewnie wiele innych dzieci, zastanawiałem się, jak to jest możliwe, żeby tam na drugim krańcu świata, w Australii, dlaczego, czy tam chodzą na głowie? Bo to jest drugi kraniec świata. W dwa tysiące ósmym roku Światowe Dni Młodzieży odbywały się w Sydney, w Australii, na antypodach. Już sama myśl o tym, że polecę na drugi kraniec świata, wywołała, wywoływała dreszcz emocji. Sama podróż była niezwykle, niezwykle długa i męcząca. Leciałem z Krakowa ze wspólnotami Drogi Neokatechumenalnej z Krakowa na Światowe Dni Młodzieży. Najpierw dwie godziny lotu z Krakowa do Paryża. Tam pierwsza przesiadka. Następnie długi, czternastogodzinny lot z Krakowa, z Paryża do Hongkongu. Następnie kolejna przesiadka i przelot dziewięć godzin z Hongkongu do Sydney. Więc sama podróż trwała przeszło dwadzieścia cztery godziny. Wylądowaliśmy bardzo zmęczeni, oczywiście, ale radośni, bo oto mogliśmy uczestniczyć w kolejnych Światowych Dniach Młodzieży, których hasłem było Receive the Power. Otrzymać moc, otrzymać moc z nieba, otrzymać Ducha Świętego. Otrzymacie tę moc. Naprawdę jechałem tam z nastawieniem, żeby otwierać się na Ducha Świętego. Australia to oczywiście dla nas egzotyka. Pierwszy szok to oczywiście lewostronny ruch jazdy. Jeżeli ktoś nigdy nie był wcześniej w krajach anglosaskich, nie miał tego doświadczenia, to mógł być w szoku. Ja pierwszy raz byłem w takim kraju, nie miałem okazji być wcześniej w Anglii, nigdy doświadczyć wcześniej tego ruchu lewostronnego, więc to, to był szok. Ja pamiętam, jak jechaliśmy autobusem i trzeba było wjechać na rondo, to ja byłem przerażony, co ten kierowca robi. Dopiero sobie uświadamiałem za chwilę, aha, tu jest inny ruch. Więc to był taki pierwszy, pierwszy, pierwszy szok. Australia to oczywiście też egzotyka pod względem krajobrazu, pod względem fauny i flory. Mieliśmy okazję troszkę tam w okolicach Sydney być i zwiedzać Blue Mountains, Góry Błękitne, które, góry, które porośnięte są lasem eukaliptusowym, który ten eukaliptus uwalnia pewne olejki eteryczne, które unosząc się dają taką właśnie błękitną poświatę, stąd nazwa Blue Mountains.
To zobaczyć na żywo bardzo egzotyczne zwierzęta, móc dotknąć, pogłaskać, czy to kangura, czy misia koala, zobaczyć na własne oczy kolczatkę, diabła tasmańskiego, psa dingo. Rano budziliśmy się w takim ośrodku Villaru i przez okna widzieliśmy dziko pasące się kangury. Więc to naprawdę działa, działa na wyobraźnię. Zobaczyć tamte tereny, zachwycić się tym. Ale też zobaczyć niezwykłe miejsca znane tylko z obrazków, chociażby Sydney, słynna opera w Sydney, Harbour Bridge, Zatoka Botanika, Botany Bay. Ale to nie tylko to, co zewnętrzne, ale faktycznie spełniało się na moich oczach hasło Światowych Dni Młodzieży, Receive the Power. Pamiętam, pojechaliśmy do Wollongong, to jest sąsiednia diecezja od Sydney, żeby tam przeprowadzić uliczną ewangelizację. I podczas tej ulicznej ewangelizacji ja miałem bardzo mocne doświadczenie, doświadczenie działania Ducha Świętego. Otóż w pewnym momencie podeszliśmy do, do, do ludzi, którzy tam stali, zaczęliśmy się przedstawiać. Ja i wtedy jeszcze z takim Darkiem, który był wtedy seminarzystą, obecnie jest prezbiterem po seminarium Redemptoris Mater w Warszawie. Była prezentacja, przepraszanie za, za mój słaby podstawowy język angielski. Ale w pewnym momencie takiej rozmowy, po tym jak mówiliśmy, że Bóg cię kocha, po głoszeniu kerygmatu, mój adwersarz, taki, taki, pewna osoba zwraca się do mnie i mówi: słuchaj, który raz jesteś w Australii? Ja mówię, no, pierwszy raz. Niemożliwe. No naprawdę, pierwszy raz. To może spotkałeś jakiegoś Australijczyka? Nie, mówię, nie miałem takiej okazji, nie przypominam sobie. Znowu, niemożliwe. Impossible. Ale pytam się, dlaczego niemożliwe? Ponieważ ty teraz używałeś idiomów, które używane są tylko tu, w tym rejonie Wollongong, nigdzie indziej. Na co ja odpowiedziałem? Niemożliwe. A jednak, i wtedy tak naprawdę miałem to doświadczenie tego Słowa Bożego, które mówi: nie będziecie się martwić, co i jak macie mówić, gdyż Duch Święty będzie przez was przemawiał. Ja jestem człowiekiem, który mówi naprawdę językiem angielskim w zakresie podstawowym, a nagle ktoś mi mówi, że ja używam idiomów używanych w tamtym rejonie, tylko w tamtym rejonie. Tego nie, mo- nie da się inaczej wytłumaczyć, jak działanie Ducha Świętego, jego, jego mocy, jego mocy działania.
To, to hasło Receive the Power naprawdę bardzo mocno wybrzmiewało także w tym hymnie, który, który przewijał się przez całe spotkanie. Światowe Dni Młodzieży w Sydney to pierwsza msza otwarcia na Barangaroo. To jest takie miejsce w Sydney, gdzie przypływają promy, takie nabrzeże. Papież Benedykt przypływał też do Sydney takim jachtem luksusowym. To później msza, która wieńczyła to wszystko w, na takim hipodromie specjalnie wynajętym. Dla mnie też czymś niezwykłym było spotkanie ze zmartwychwstańcami. W tym tłumie ludzi nagle od, odnaleźliśmy się kilku zmartwychwstańców, choćby ojciec Mirek Knap, który praco-, pracuje właśnie w Australii, czy też dwóch ojców pracujących w Niemczech, ojciec Marek Flasiński, ojciec Paweł Kruczek. Spotkaliśmy tam się w tłumie, odnaleźliśmy się, to Pan Bóg prowadził, to Pan Bóg to, to przygotowywał. To spotkanie dla mnie naprawdę było tym doświadczeniem Ducha Świętego, ale też oczywiście doświadczeniem piękna tego świata. Kiedy wracaliśmy, mieliśmy okazję zwiedzać Hongkong, miasto w Azji, które już wtedy należało do Chin, zobaczyć piękno tego świata. Rejs dżonką po Zatoce Hongkońskiej, kolacja w prawdziwej chińskiej restauracji na półwyspie Kowloon. Pamiętam, że już trochę czasu upłynęło, że wróciłem z tych Światowych Dni Młodzieży bardzo mocno podbudowany, bardzo mocno zadowolony, radosny z tego doświadczenia. To wszystko, te wszystkie elementy, samo przesłanie Światowych Dni Młodzieży, to doświadczenie z ewangelizacji, zobaczenie naprawdę piękna tego świata, z świata z, antypa-, z antypodów, no i spełnienie jednego z marzeń, być na drugim krańcu świata. To wszystko razem sprawiło, że naprawdę byłem bardzo szczęśliwy, byłem bardzo radosny, zadowolony z tego doświadczenia. I jak zwykle po zakończonych Światowych Dniach Młodzieży w Sydney już nie mogłem doczekać się kolejnych, kolejnych Światowych Dni Młodzieży.